Polskie meble na zachodzie Europy cieszą się coraz większym uznaniem. Dziś odwiedzimy zakład produkcyjny Motiff w Bochni, w którym produkowane są meble dla obiektów użyteczności publicznej.
Firma Motiff zajmuje się produkcją mebli na indywidualne zamówienia. Produkujemy również meble hotelowe oraz meble dla sklepów wielkopowierzchniowych różnych marek międzynarodowych.
O sukcesie polskich mebli decydują przede wszystkim jakość wykonania oraz wysokie kompetencje producentów.
Jesteśmy w czołówce światowej w produkcji mebli jako kraj. Produkujemy tego bardzo dużo i, i w różnych materiałach, w różnych ilościach i w różnych komponentach.
Zobaczmy zatem, jak przebiega produkcja takich mebli. Podstawowym komponentem jest płyta meblowa. Mogą to być płyty M D F, płyty wiórowe czy płyty melaminowane z gotowym już laminatem. Płyta najpierw trafia na piłę panelową, która służy do rozkroju. Przycięta płyta jest następnie oklejana. Tutaj widzimy laminat, ale do oklejania służą także okleiny naturalne, imitujące wygląd drewna. Kolorów i wzorów laminatów i oklein jest kilkaset. Zadowolą nawet najbardziej wybredne gusta. Po oklejeniu płyta trafia do prasy półkowej, gdzie w temperaturze sześćdziesięciu stopni Celsjusza okleina dokładnie przylega do powierzchni płyty. Wysoka temperatura przyspiesza schnięcie kleju. Trwa to około czterech minut. W tym czasie pracownicy mogli okleić kolejną płytę. W zakładzie produkcyjnym Motiff funkcjonuje również lakiernia. Tutaj płyty najpierw przygotowywane są do lakierowania, a następnie nakłada się na nie lakier metodą natryskową. Po lakierowaniu płyty sezonują przez czterdzieści osiem godzin w specjalnej komorze suszarniczej. Później lakier jest matowiony, a następnie może być na przykład polerowany na wysoki połysk. Oklejona płyta wraca do pilarza, który wytnie z niej mniejsze elementy. Po przycięciu trzeba jeszcze okleić krawędzie. Ta maszyna wykonuje kilka czynności. Okleja krawędzie, przycina obrzeża, zbiera nadmiar kleju, wykonuje promienie krawędzi i je poleruje.
W tak przygotowanej płycie można wykonać otwory pod kołki i złącza meblowe, które pozwolą złożyć bryłę mebla. Do bardziej skomplikowanych projektów stosowane jest pięcioosiowe centrum obróbcze. Operator na podstawie projektu wpisuje do komputera parametry elementu, który chce uzyskać. Następnie mocuje płytę w maszynie, aby ta nie poruszyła się podczas obróbki. Maszyna najpierw wycina pożądany kształt. Następnie okleja obrzeża, odcina naddatki okleiny na obrzeżu i frezuje. Po trzech minutach element jest gotowy. Normalnie taka czynność trwałaby dwie godziny. To dzięki inwestycjom w taki sprzęt polskie firmy mogą realizować duże zlecenia.
Maszyny pozwoliły na zwiększenie ilości produkcji, na zwiększenie przede wszystkim jakości, bo podstawą jest jakość produktu, powtarzalność i wykonanie tego mebla.
Po obróbce płyty są składane w bryłę. Folia ochronna laminatu nie jest do końca ściągana. Stanie się to dopiero po montażu na budowie, aby laminat wcześniej nie uległ uszkodzeniu. Te meble będą stanowić wyposażenie jednego z pięciogwiazdkowych hoteli w Niemczech.